A widzowie, dzisiaj gramy w Scooter Fit dwa. O, Snow Scooter. Dzisiaj gramy w Snow Scooter. I ciekawe, co dzisiaj za triczki zrobię.
Daj lajka i suba, please, daj lajka.
Double flip na początek, a nie udało się. To może tu pięć cztery flara wleci. Nie. No niestety, ale nie. Może tu wleci pięć, nie, flara zwykła. Kurczę. Dobra, kurczaki, widzowie. Już. Moi widzowie, cięciu chorobie sobie. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Gramy, gramy. Dawaj. Kurczę, a gdzie jest tu whip? To jest no hander. Ej, to będzie mocne, flip no hander. Ej, to będzie mega mocne w ogóle. <laughs> Yeah. I to będzie mega mocarne w ogóle, jakbyście nie wiedzieli, widzowie. A no footer to co to jest w ogóle? Co to jest no footer? Widzowie. Dobra. Widzowie. Daj lajka i suba, daj lajka i Dobra.
Trzy, sześć bar.
Elo widzowie, jeszcze na koniec zrobimy mega mocnego kombosa. To jest ta rampa duża. Dobra. Elo widzowie.